Siemanko, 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 ja jestem Promil, a to jest pierwsza mapa od widza. Tak, poczekajcie. Tak, mam nadzieję, że to będzie jaśniej. To jest pierwsza mapa od widza z różnymi mechanizmami, tak, to, no i tutaj macie... To nie będzie. Tutaj możecie przeczytać, zastopować nagranie i przeczytać, bo ja nie będę czytał, bo nie rozumiem, o co chodzi. Dobra, chodź. Małe cięcie. Okej, jestem po krótkim cięciu, musiałem coś pójść zrobić, ale dobra, teraz mamy tutaj pierwszy mechanizm. Wow. Ciężko. Spoko. Dobra, teraz kolejny mechanizm. Uuu. What the fuck? Dobra, to chodźmy. Kolejny mechanizm. Co jest? Nic nie wyskakuje. Dobra, tutaj powinny być schody, bo widać od razu schody. Dobra, spoko, tutaj powinny być schody, to chodźmy do jakiegoś innego mechanizmu. U. Dobra, to chodźmy, małe cięcie. Okej. Wow! Au. Fuck! Fuck. Super. Niedługo mi tablet siądzie mi coś niedługo. Wow. Dobra. Dobra, nie wiem, o co w tym chodzi. Au, au. Ma mnie zabić. To wiem, to zabić mnie można. Nie mam ucieczki. Przecież. Wow. Nie, chcę jeszcze raz. Tak. Nie. Cio, tu jeszcze głupie się coś. Jest, dobra, to ja idę dalej. Mam mało chyba, ale z tym.
Fajne, spoko. A, do skrzyni będę się po kolei. Dobra, to fajny, fajny mechanizm. Winda. Windy. Czekajcie. Coś tu jest źle zrobione. Ja! O, ja nie mogę, czemu? Utknąłem. <laughs> Utknąłem. Help! Ma cięcie. Okej, kolejny mechanizm. Przejście te same. Dobra, to nie będę przechodził. Czy to jest to, co myślę? <laughs> Coś tak czułem. Coś tak czułem, że to jest to. Chodźmy już po... Jezu, nie idę. Chodźmy. Jest tu jakaś dźwignia. Nie ma tu dźwigni otwierającej. Dobra, ale wiem, o co chodzi tutaj. Wiem, o co chodzi. Tutaj, że to się że tutaj jak wyrośnie, to tu i zabiera to. Nie, to nie idzie, to nie idzie, to nie idzie. To jest naokoło okrążanie. Dobra, co to jest? Ja się domyślam. Dobra, fajny mechanizm. Wow. Dom. Dom. Tu, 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 tu.
Małe cięcie. Okej, mechanizm to samo zbierający sobie. No i zamyka, jak się to się zamyka. Dobra, kolejny mechanizm. To jest naokoło okrążany w ogóle. Proszę iść wyłączyć tam, to bo lagi. Dobra, jak się uczyłem. Nie wiem, gdzie to jest. Spoko. Nie ma wyjścia. A, do widzenia, cwele! To nie fair, a! Kałabanga! Fuck! To rozwalę. To? Jest. Spoczko. Okej, mogę sobie przejść, ale ja idę dalej, bo... To. No i co tu ma być? No to dźwignia? O, jest. Aha, książki rozsuwane, spoko. Idę dalej. Sprytne schody. Nie, nic nie ma tu. Propal się. Nie wiem, o co tu chodzi. Dobra. Jak ktoś wie, to niech napisze. Ja nie rozumiem. Komin. Czy tam jest to, co myślę? Czy tam jest trapper? No fuck, lagi! Shit! Zejście do ciast, spoko. Ciasteczek, ciasteczka. Au, ło! Widziałam creepera. Tu był creeper, jednak widziałem dookoła dobrze. A, tutaj byliśmy, tu jest te drzwi. Creeper, boom, no dobrze nie zginąłem, bo już mało zostało.
Ja widziałem skrzynię, tutaj się pojawiła skrzynia. Tutaj. To coś nie było, ja nie zdążyłem normalnie. Więzienie. Uuu, więzienie, otwierać. Dobra. Kolejny to powinien tu wejść. Będzie reklama. Małe cięcie, niepotrzebne mi to. Albo. Please. No, a nie, tylko. No, dobra. Utknęłem, ale to już był ostatni test. Tu jest lawa. Ale to już był ostatni test, tam widzieliście, a więc ja się z wami żegnam. Subskrybujcie, komentujcie, przysyłajcie mi dalej takie mapki. Cześć, siema! Pamiętajcie o przysyłaniu takich dalszych mapek. Takich mapek będą jeszcze dwie, bo ten użytkownik chciał, żebym nagrał, przysłał. I takich mapek będzie z tymi eksperymentami z redstone'em i tymi pistonami jeszcze dwie. I co dzisiaj może jeszcze się dzisiaj pojawi u mnie na kanale. A więc trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć, siema.